Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Król Minecrafta. E, Jak widzicie, wydałem, e, moi drodzy, kolejne Robuxy, żeby e, być w Mad City policjantem, tylko że nie byle jakim policjantem, tylko słotowcem. E, tak, moi drodzy, jest, jesteśmy słotowcem, mamy super karabiny, różne pierdoły. E, co jest moim zdaniem O P sprawą, dlaczego mi podskakuje wóz, tego ja nie wiem, ale em, no, pozostawmy to bez komentarza. Teraz mamy napad na bank, więc w to miejsce się udamy. Chyba że nie, poczekajmy na napad. Nie, dobra, pojedźmy na, na bank, bo zawsze ktoś się będzie kręcił na, e, na banku. Także... O kurde, <laughs> jak ja jeżdżę. E, jedziemy na bank. Wydałem trzysta na to Robuxów, także moim zdaniem e, to jest bardzo duża kwota. I docenicie to, zostawiając łapkę w górę. E, albo i nie, moi drodzy, czekamy na napad. Albo dobra, pojedźmy na płytę, pojedźmy na, na bank, jak nikogo nie będzie, to jedziemy na płytę. Czekamy na napad płyty. Widzę, że ktoś będzie, e, widzę, że ktoś się kręci. Także moim zdaniem e, wchodzimy. Mm, dobra, wchodzimy. O, dobra, widzę. Stój. Stój, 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 stój. Stój, powiedziałem. Kurde. Kurde, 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 kurde. Nie mam gościa, nie mam gościa, nie mam gościa. Ja pierdzielę. Gdzie on? Uciekł. Widzę go. Strzela ktoś do mnie. Dostał. Do słotowca chciałeś strzelać. No gość mój nowy. Co ty? Dobra. Nie ma gościu, jesteś w więzieniu. Widzę chyba gościa. Nie wiem, co to jest. Podchodzę do niego powoli. Jezu, jak moja postać wygląda. Ale nie, dobra, nieważne. Skupmy się na tym. Co to jest? Czekajcie. Nie da się tego bić. Czy to jest jakoś zbugowany bot? Dobra, nieważne, nie wiem, nie wiem. Um, mamy sto pięćdziesiąt H P, bardzo mnie to cieszy, bo mamy e, kamizelkę kuloodporną. Um, dobra, to jedziemy. trzysta robuxów wydane, no trudno. Um, płyta się robi, płyta się robi. Dobra.
Ale jak mnie robi, chłop. O kurde, gdzie? Skąd? Dobra, widzę. Hop. Kurde, naprawdę. No, a, dobra, nieważne. E, tego nie było. No, mm, więc musimy sobie znów jechać. Dobra, bierzemy to. Jaki ze mnie słotowiec, ja pierdziel. No nie tu, nie tu wyjść. Dobra, tu jest jakiś gostek, co ma jeden. To, ale nieważne. To jest jakaś fajna bryka, ile ona? Ile ona kosztuje? O, na nasz budżet to, to dużo. Ale sobie robuxy doładu-, doładujemy sobie chyba yy, kasę. Yy, Diamond, Gold. Chyba nie chce mi się za dużo, to kosztuje. Yy, dobra, tak. I pompa, dobra, jedziemy. Dobra, wiem gdzie będą, także jedziemy w płytę, bo znam ich i bardzo dobrze wiem, że chcę, będę teraz na płycie. W ogóle jak ja jeżdżę. Dobra, szybko jedziemy. Drz. Oj, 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 oj. Dobra, let's go. Lecimy szybko na płytę. Go, go, go. G I Joe, o kurde. Da, go, go, go. Dobra, dobra. No. trzysta robuxów wydane. Ja pierdzielę, jak mnie to trochę boli mnie, ale nieważne. O, dobra, dobra, dobra. O, prowadzimy. Proszę się zatrzymać. Dobra, w sumie, w sumie... O kurde. Dobra, w sumie co mnie to obchodzi tak naprawdę. Skupmy się na tej płycie. Tu jest wjazd. Oj, rozwaliłem hydrant, no trudno. E, widzę, że ktoś się tam tłucze chyba. Nie, albo się nie tłucze. Chwileczkę, wyłączymy bomby. E, kurde, dlaczego się nie, nie włączają bomby? Dobra. Dobra, e, nie chcę wchodzić. Dobra. Dobra, widzę. Widzę ich. Albo będziemy ich łapać tutaj, moi drodzy. O, weźmiemy sobie taser. Muszę sobie... I teraz czekamy, aż oni tu sobie otworzą tą, tą kratkę, kratkę i sobie stąd wyjdą. A my sobie szybko yy, ich stejzujemy i będzie subcio. Bo nie chciałbym ich zabijać. Chyba że będzie trzeba. Dobra. Dobra. No czekamy. Widzę. Dobra, nie ma co.
O kurde, on mnie zabił. Kurde, jak? Skąd on ma tą broń? Nie, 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 he, nie dam się. Nie dam się, nie dam się. No trudno. E, gdzie jestem? E, jestem tu. Aha, gościu malinowy, ja cię widzę. Dobra, czekajcie, weźmiemy sobie to. Pim, pim, pim. No, myśli gość, że go nie widzę, no. Co za człowiek. Gościu, widzę cię. Dobra, po prostu może pójdę tu. Ty ma pistolet. Dlaczego nie mogę biec? Biegnij. Rzuć to. Rzuć to. Co jest? Sejzować go trzeba. Mhm. Dobra. Ładuje mi się. No ładuj się. H P. Głupie. Kurde. Nie, nie da się. Kurde. Kurde. Nie ładuj się. <laughs> Jak ich, jak go robię, patrz to. Dobra. No dlaczego ja nie mogę biec? Rzuć. Jest, ładnie. O ty gnoju malinowy. Aż ty kurde, stejzuję cię za chwilę. Ty, za chwilę mnie zwali mi chłop na ryj, za chwilę. Hop. Dostał? No Jezu, do gościa chcę naprawdę bić. Ja pierdzie, dlaczego nie przeładowywuję tej broni? No nie chcę, teraz poczeka. No i co? Będziesz teraz mnie bił?
No właśnie. Dobranoc. Dobra, yy, przeładujemy sobie wszystko. Yy, taser jest przeładowany. Dobra, trzeba przejść ten, teraz tam, żeby wziąć sobie nasz mm, ten. To jest w ogóle Most Wanted? Aha, dobra, ten gość. No dobra. To nie będzie łatwo. Ej, tarczę sobie wezmę. Ty, jaka to jest O P sprawa? Gdzie teraz możemy podchodzić? A mogę strzelać? Nie, nie mogę. Riot Shell. No dobra, trudno. Jak nie mogę, jak nie mogę, to nie mogę, proste. Dobra. Jedziemy. Dobra, na razie w patrol jedziemy, bo nie ma sensu. Chyba że kasyno. Nie, dobra, nie ma sensu. <laughs> Jak ja jeżdżę. Dobra, szybko, szybko. Dobra, jedź. Ja ogólnie to ja chciałem powiedzieć, bo co nie, wy, wy to pewnie oglądacie o dwunastej w nocy. Yy, Boże, nie, o dwunastej rano, a ja, ja to nagrywam w piątek o godzinie siedemnastej, dziewiętnastej, mm, bo sprawa jest taka, że w niedzielę nie będzie filmu niestety, no bo jadę na narty, także w sobotę jest tylko film i chyba przez całe ferie nie będzie filmów, także was bardzo przepraszam, ale no wiecie, no. Ja, ja to będę wstawię, ja to wstawię, premiera będzie o trzeciej w nocy, także nie musicie tego oglądać, spoko. Jakby to, tego teraz nie oglądacie, także wiecie, no. Także was bardzo przepraszam, co to jedzie, jakiś gość. Dobra, pojedźmy za nim, tylko wiecie, no, no słabo. Dobra, jedziemy. I can I do, I can I do, to just to say. Kurde. Kurde. Skoczył. No trudno. Dobra, schowamy się, skitramy. Zgaś to światło. Kurde, nie. O. Mhm. What can I do? What can I say? I'm the one. Aha, dobra, chcesz mnie... Takim czymś mnie chcesz załatwić.
Dobra. Ogień jest. Schowam się. Ogień? Dostał. Dobra, S. Rozwalony w kiciu jesteś, Byniu. No, coś tu mamy jeszcze. A tak, trzeba to jeszcze przeładować. Mhm. No to życzę powodzenia, jak chcesz mnie łapać na, ta, na takie coś. A, chyba że nie wyjdziesz, no to to jesteś debil. No. No wyjdźcie. Jezus Maria. Naprawdę beka. Mhm. Naprawdę. No, gościu ma samoloty, także nie wyjdzie. Jestem ciekawy, co zrobi klawisze trwałe.
Kurde, znów. O, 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 dobra, dobra, dobra. Jest problem. Hop. Aha, dobra. Wiedziałem. Dobra. Ja kiedyś to zro... Ja kiedyś go dopadnę, dopadnę go. Który to jest? Gawa... Dobra. Piesku, dopadnę cię. E... Dobra, teraz bierzemy sobie shotguna. No ale widać, widać takich ludzi, co yy, no nie, nie umią, po prostu nie umią grać. Yy, dobra. Prosto. S. No szybko wejdę se tu. Nice. Nie no. Dobra, szybko idziemy. Idziemy po furę. Nikogo nie ma, dobrze. Dobra, jedziemy na kryminalów. Bazukę powinienem kupić. Za Robux. Bo niektórzy ludzie wkurzają, kto mi rozwalił oponę. Kto mi po... Czy to była kolczatka? Dobra, zriperowały się. Dobra, dziwne, dziwne. Dobra, ja go rozwalę za chwilę. Wjeżdżamy. O, mam na, na, na ten, mam strasznie małą czułość myszki. Właśnie powinno mi poprawić się w P V P. Chyba właśnie rozwaliłem, no tak. Kolczatka najlepiej. Ja pierdzielę, dlaczego kolczatka muszę, musi tam być? Jedź. Ja pierdzielę. Enter the passage. Jedź. Dobra, już mogę. Gość jest jakiś pode nade mną? A nie, to... A no tak był. No jedź! Ja pierdzielę. Co mu? Jedź! O. No jadę do, na kryminalów, jadę znów. Kurde, jak ja jadę. Jak ja jadę. Jep.
Co oni gadają? Na tym czacie, ja pierdzielę. Dzień dobry. pięćdziesiąty. A. E, aha. No dobra, to już nie ucieknę. Mm, pięćdziesiąty piąty level, boys. Czekam na jakiś nobów. Dlaczego mi się przestawił? O, dziękuję. So what can I do? What can I say? Mm. Patrz. Kurde. Ajajaj. Szkoda. Patrzcie. Nie no, jeden powinien widzieć mój nick, ale nieważne. Dlaczego mi podskakuje znów ten... Co się dzieje? Kurde. Co? Ej, już, spokój. No. No. O, uspokoił się. No i co, mam tak czekać? Czekajcie, wiem, gdzie się skampimy. Albo czekajcie, mam pomysł, mam pomysł. Pff. Co to było? Czy tam jest gość? Jak nie, to ja mu przebiję opony, już nie będzie. Dobra. Okej, o. Mhm. Dostał! Ten, co mnie zabił. Kurde. Ja pierdzielę, skupiłem się na ro- rozwalaniu jednego. Ja pierdzielę, to jest błąd. Ale dobra, zabiłem, zabiłem tego hero'a. To, to jest... Pomocy, dobrze, dobrze. Nie, to nie, nie, o nie, giveaway. Giveaway, głupi. Tak, pomóżcie, pomóżcie, please, please, pomóżcie. Tak, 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 dobrze, super. Nie no. To za hop, dlaczego nie mi nie pomógł? No ja pierdzielę, co za hop.
Ja pierdzielę, co za debile. No niestety, na głupotę nic nie poradzisz. E, dobra, mm, idziemy za to. <clears throat> Idziemy za tu. Ile jest, ile snajpa? Ej, dajcie snajpę. Dupa Jasio, nie daj snajpy. Ej, w ogóle ile za, ile za to? A dobra, to ja chyba podziękuję. Um, poczekajcie, albo dobra, chodźmy. Dobra, go, lecimy. Um, i o kurde, jest kasyno robione. Dobra, lecimy szybko na kasyno. Kasyno jest robione i to chyba o, po raz ostatni, co tam dostałem. A dobra, i tak się nie tam nie może wydostać, ale... Dobra, szybko lecimy na kasyno. Na kasyno, siema. Dobra, lecimy. Lecimy szybko. No. Szybko, szybko, no kurde. Go. Go. Szybko. Bibi. Coś się stało z czatem, ale <clears throat> nie będę teraz pi- O kurde. Zagapiłem się na czat. Właśnie tak się kończy, jak się gapi na czat. <coughs> No. Spróbujemy. Ja chciałbym y, to zrobić pokojowo. To znaczy, bierzesz tasera i spróbujesz mm, ten, wycykać taserem, ale jak się nie da, to będę musiał niestety użyć y, rozwiązania siłowego. To znaczy, y, prawie mnie zabiło. Y, to znaczy, mm, że wszyscy, robicie jak fajnie. Chyba wszyscy. Tak, wszyscy. Aha. Aha. Dostał. Nice. <laughs> Nice, ładnie. Ej, nie mów, że zamknął. O, siema. Ja tam już nic nie ma, ja już zrobiłem swoje. No a więc sobie wychodzimy.
No i fajnie, mamy rozwiązanie siłowe. Nie było rozwiązania siłowego, bardzo mi to się podoba. Bardzo się to mnie to się podoba. W ogóle mój, mój wóz już tańczy. To jest bardzo dziwne. No dobra, chodź. SWAT, SWATem jesteś od dzisiaj. Nikt się nie mianował, ale niech będzie. Czy co tu coś się ciekawego dzieje? Nic. Nic, chyba że ktoś się tam okrada, nic. Mm. No dobra. Poleciałbym na płytę. Trzecie, gdzie jadę? Pojechałbym na Drive. Pojechałbym na płytę. Ale nie wiem, czy ktoś będzie na tej płycie. No w ogóle po co ja jadę na bombach? Albo może widzę, widzę pana, widzę takiego jednego pana, co bardzo by chciał być złapany. Ja pierdzielę. Zawiesiłem się. Widzę, o, widzę mi zegarek mi piknął, nie wiem dlaczego nawet. Mm, tutaj mamy takiego pana, co by bardzo chciał być złapany. Chyba jest tam. Chociaż w sumie nie wiem. No to jest ten zbagowany robot. Dobra. Tam coś, coś pojechało. Czy nas wykiwał? Oczywiście, że nas wykiwał. Ja wiem. No, moi drodzy, to by było na tyle tamtego gościa już raczej chyba o, wraca się. Miał wypadek X D. Aż tamtego gościa już, bardzo, już chyba nie dokonimy. I tym pięknym akcentem kończymy. Nie widać całego napisu, no trudno. No trudno, no trudno. Ja pojedzie. O, do, o, o, wyjedzie, proszę, wyjedź. Kurde. Dobra. I tym pięknym akcentem kończymy. Jest napad na bank. Albo i nie kończymy. O. Dobra, szybko to trzeba, to szybko, trzeba to szybko zrobić po prostu i nie robić się, yy, nie zwracać do siebie uwagi chyba. Chyba. Mam nadzieję, że to się uda. Prawdopodobnie się nie uda. Ale no jestem bardzo ciekawy, czy się uda. Policja? Nie. O kurde.
Hop. Hop. O kurde. Tam jest gość, tam jest gość, kurde. No nie uda się. Co? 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 Czekajcie, co? <laughs> Co się stało? <laughs> Okej. Mm. Tym pięknym akcentem kończymy. Muszę chyba naprawić ze skina. I kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić e, lajka i subskrypcji. Ja Was żegnam. Trzymajcie się. Nie wiem, kiedy będzie film, ale prawdopodobnie po feriach. Trzymajcie się. Dobrego dzieneczka. Cześć!